Witam Państwa. Chciałbym serdecznie zaprosić na spotkanie w Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie dwudziestego ósmego września o godzinie siedemnastej. Tematem spotkania będzie program dofinansowań zakupu zestawów solarnych z dotacją do siedemdziesięciu procent. Zobacz, jak łatwo możesz korzystać z darmowej energii słonecznej. Serdecznie zapraszam.
Panie burmistrzu, proszę powiedzieć, skąd pomysł i zainteresowanie tematem zakupu zestawów solarnych dla naszych mieszkańców gminy?
Przede wszystkim jest to nowa inicjatywa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Inicjatywa, która rozpoczęła się latem. Pozyskaliśmy bardzo szybko informacje i z Wojewódzkiego Funduszu, i z Banku Ochrony Środowiska, że taka szansa dla naszych mieszkańców jest. Stąd też w cyklu, który w tej chwili kończymy spotkań na zebraniach wiejskich w poszczególnych wsiach, już sygnalizujemy o tym, że jest taka możliwość. W tej chwili jesteśmy po pierwszym kontakcie z jedną z firm, która zajmuje się tym tematem i chcę bardzo gorąco zaprosić wszystkich zainteresowanych mieszkańców miasta, mieszkańców naszych wiosek do wzięcia udziału w spotkaniu, które, w którym będzie uczestniczyła firma prowadząca sprawy dofinansowania i na którym będzie można się wszystkiego kompleksowo dowiedzieć. Jest to ważne, dlatego że z tych pierwszych informacji, które myśmy pozyskali, już wiemy, że nie wszystkie informacje były precyzyjne. A na tym spotkaniu będzie można uzyskać bardzo precyzyjne odpowiedzi na wszystkie nurtujące nas pytania.